Zjadłeś tą dynię, czy nie?
Nie.
Musisz ją zjeść.
A nie. Nie.
Ale czemu nie?
No musisz ją, ją zjeść, Szymon.
Nie.
Szymon, zjesz tą dynię?
A nie wiem ja.
To, to musisz się, Szymon, normalnie.
Ja nie wiem ja. Ja chuj zmuruję, kurwa, co chwila.
Szymon, jakie są twoje plany na tą grę?
Idę.
Pamiętaj, że jak jest noc, to musisz wrócić do bazy, żeby nie zginąć. Dobra, Szymon?
Gdzie jesteś?
Tutaj. O, to ja, widzisz?
Gdzie jesteś?
No tutaj, obok ciebie. Pierdolę, no przestań kaszleć, szy... Kaczy.
Ale sorry.
Dobra, Szymon, zbieraj drewno. Tutaj, widzisz, możesz drzewo, masz siekierę, nie? I możesz rozwalać siekierą drzewo takie, widzisz, Szymon?
Gdzie?
Dawaj, Szymon, biegniesz za mną?
Mhm.
Nadążasz? No to dawaj, Szymon.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, Szymon, obok ciebie. A ty, a ty, Szymon, nic nie jadłeś, kurwa. Ty głodny pewnie jesteś.
Zjedz dynię, zjedz dynię sobie, Szymon. Ja tu ci nazbierałem dynię.
No. Ty pewnie, kurwa, głodny w chuj jesteś.
O już. Gdzie ty jesteś?
No tutaj, Szymon, patrz tu. Chodź zjeść. Chodź, Szymon. Idziemy zjeść. <coughs> Klikaj na to dynię. Klikaj to dynię. Musisz zjeść, żebyś zjadł.
No użyj jej, Szymon, tak nie, nie żeby ją do plecaka dać, tylko ją zjeść musisz, tą dynię.
No ale zjedz to dynię, no. Zjedz to dynię. Zjadłeś? Nie do plecaka. Nie do torby, tylko zjedz to dynię, Szymon. Żeby ci zjeść.
No zjedz dynię, Szymon. Zjadłeś dynię?
Szymon.
To jeszcze nie.
Zjedz to dynię. Kurwa, ty, ty te dynię zjadłeś, czy je schowałeś, kurwa?
Gdzie to kurde jest?
Szymon. Nie.
Zara.
Szymon, lepiej zjedz tą dynię, bo, bo potem źle będzie, że, że nie będziesz miał jedzenia i,
Umrzesz.
O już.
i ci ludzik umrze.
Ale nie zjadłeś tej dyni, Szymon. Masz wszystkie w torbie, kurwa, te dynie. No jak, Szymon, jesz te dynie w końcu?
Jaki kurde?
No musisz... Nie wiesz, jak się <laughs> je, je te dynie, tak?
Nie.
O, ale teraz zdenerwowany jesteś, kurde, sorry. Nie wiedziałem, że to cię tak denerwuje. Yy...
Szymon, zjedz tą dynię teraz.
No, a klik... No, klik, wyrzuć z torby, wyrzuć z torby dynię, no. On wszystkie dy, dynie ma, dynie ma w torbie.
Szymon, ty musisz zjeść tą dynię.
Po co?
No po to, żeby głód u ciebie się zregenerował.
<laughs> No. <laughs> No, żebyś nie zginął, Szymon, bo umrzesz.
Nie.
No zjedz tą dynię, Szymon.
Umrzesz. No, wiesz? <laughs> Znowu do torby chowa. Ej, on do torby chowa te dynie. Szymon.
Szy, Szymon, zjedz tą dynię.
Schowaj torbę, weź, y, weź siekierkę i pokaż, że je zjesz. Bo jak masz torbę, to ja wiem, że ty chowasz do torby, a nie, nie jesz. Szymon, będziesz jadł tę dynię?
Szymon, zjesz tą dynię?
A nie wiem ja.
<laughs> Ale, no to, to musisz się, Szymon, normalnie...
Ja nie wiem ja.
<laughs> No musisz ją, Szymon, zjeść, no.
Nie wiem ja.
Szymon, patrz, tu jest dynia.
Ja.
Szymon, zjesz tą dynię czy nie?
Nie.
Czemu nie?
<laughs> Czemu?
Nie.
Czemu? No Szymon, musisz tą dynię zjeść.
Ja nie wiem jak.
Szymon, zjadłeś tą dynię, czy nie?
Nie.
Czemu nie?
No to musisz ją zjeść.
Nie. Nie.
Ale czemu nie?
No musisz ją, musisz ją zjeść, Szymon.
Nie.
Zjesz tą dynię, Szymon, czy nie?
Nie.
Szymon.
Czemu nie?
Dlaczego nie? Czemu?
Nie.
Ale czemu nie zjesz tej dyni?
E, o kurwa, to jest...
Nie.
Ale czemu nie chcesz tej dyni zjeść, Szymon?
Nie.
Szymon, zje.
Ale czemu nie chcesz?
No zjedz to.
To na tym gra polega, że musisz...
Nie.
No. Szymon, o to, o to chodzi w tym tak naprawdę. I wyszedł.
Które to jest? Z tą dynią?
Dobra, Szymon, pamiętasz, co miałeś robić? Dynię jeść.
Nie, to wiem, to co, co będzie.
Wtedy będzie dobrze, jak zjesz. Tu trzy dynie ci przyniosłem. Zobacz, takiego bałwana z dyni ci zrobiłem.
Ono jest.
No to jedz tą dynię teraz.
O. Gdzie to?
No tutaj, Szymon, patrz, w złą stronę patrzysz.
A, a, a to?
Tutaj, nie, nie, tutaj, zobacz, tu. Tu gdzie ja jestem. Powiesz mi, czy zjesz tą dynię.
Wiem.
Masz dynię, musisz ją zjeść. Dasz radę? Widzisz tą dynię?
E.
<laughs> Dawaj.
E.
Tu masz dynię, zobacz, leży za tobą.
O.
No ale nie zjadłeś jej, tylko ją trzymasz w ręku. Zjedz tą dynię.
Zaraz wiem.
No.
Wiem. O widzisz?
Co, zjadłeś? Nie, ty ją nosisz ze sobą, no zjedz to, <laughs> ją ciągniesz ze sobą, zjedz tą dynię, Szymon.
Co?
No. Szymon, zjedz tą dynię, a nie bądź taki.
Szymon, zjesz tą dynię, czy nie? Szymon, zjedz tą dynię.
Zaraz.
On zjadł tą dynię.
No.
Zjadł dynię?
No nie ma jej już.
No.
Kurwa, nie było mnie przy tym.
To czekaj, to czekaj, zaraz ci dam kolejną, Szymon. Pokażesz się, że zjadłeś.
Co to jest? O!
To, to drugie trzeba
Chodź, Szymon.
Skrzynia!
przycisnąć. To, to na środku jednak.
No to dobra, to pokaż, Szymon.
Zajebiście.
To pokaż, Szymon, jak tą dynię teraz jesz, dobra? Patrz, Szymon.
Mm.
Patrz, trzymaj tą, tą dynię, patrz. O kurwa, zjadł rzeczywiście!
O.
<laughs> O kurwa.
No kurwa, czemu ja mnie przy tym nie ma, jak Szymon dynię je?
Szymon już normalnie je dynię, kurwa.
Daj jest teraz. Da, dałeś mi?
No nie ma, musisz znaleźć samemu sobie chyba. Takie ciężkie było zjedzenie tej dyni, Szymon, czy nie?
No, z dwie, z dwie, z dwie zjadłem.
Co sądzisz o tej dyni, Szymon?
Dobrze. To jest jak nie, jest. To, to drugi przycisk muszę, muszę przycisnąć, to, to na środku właśnie.
No tak.
O, jest tam prosto.
No.
Patrz.
No ale szukam cię. Już idę do ciebie, wracam, Szymon. Gdzie jesteś, Szymon?
On jest przy tym.
Tutaj, koło drzewa.
No już idę, już idę. Poczekaj chwilę.
Szymon marchewkę ma.
Patrz.
Szymon marchewkę trzyma.
Gdzie jest Szymon?
Patrz, co gram.
Tutaj obok, patrz tu.
O no, marchewkę masz, no.
<laughs>
I zjedz tą marchewkę, Szymon.
O kurwa. O kurwa!
Zjadłeś!
O, nie, co, co to jest?
Co?
Szymon, trzeba, trzeba drewno zbierać, Szymon. Ja tu mam bazę jakąś, kurwa, przeciwników.
O, ja... O, zjadłem dynię znowu. Paweł, zapaliło tu na tym, z boku.
Super! No i super, Szymon. Już musisz przy ogniu stać, jak jest ciemno, Szymon.
O, już ciemno jest. Gdzie?
Przy ogniu tym.
Gdzie to ogień jest?
No tutaj, na środku.
Tu? Co, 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 co mi tu, co, co, co mi to zaklało?
Bandaży nie mam, musimy bandaże zdobyć.
Ej, kurwa, ja na tej wieży, kurwa, jestem, bo mnie ten demon, kurwa, goni. O kurwa.
Jak masz latarkę, to mu po oczach świeć.
Ale ja nie mam latarki właśnie.
A teraz jak się to nie je.
Dobra, Szymon, nie wychodź. Co, Szymon?
Już wiem jak się to nie je, teraz już wiem jak.
Poczekaj, Szymon. Ja idę szukać teraz, kurwa, apteczki, żeby cię podnieść, dobra? Szymon?
Wielec, no.
Idę szukać apteczki, jak znajdę apteczkę, to będę mógł cię uratować.
Ale Szymon wyszedł już.
Nie wyszłam.
Wyszedł. No przecież nie ma cię już w grze.
Zaraz będę.
No ale już nie da się dołączyć, jak wyjdziesz.
Jaki ty jesteś?
To jest to?
Jaki ty jesteś?
No Szymon, nie to jest to, bo jak wyszedłeś, to już nie możesz dołączyć.
Ja pierdolę, jaki ty jesteś.
M- mogę. Kurwa, nie będziemy wychodzić z gry.
No wyszedłeś z gry i już nie możesz wrócić przez to.
Nie no.
Mogę. Się kurwa zacina, co?
Nie, ciężko.
Co sprawa jest raz.
Czy chcesz jeszcze raz zagrać od nowa i nie będziesz wtedy z gry wychodził?
Od nowa.
No to chodź od nowa. Dołącz do nas.
Mm, od nowa, jeszcze raz.
Dobra.
No chuj symulują, kurwa, co chwila.
Ty, Tomek nie słyszy.
Ej, nie, sorry, bo mnie dziewczyna taka dodała do znajomych. A tu Aniula jakaś chciała z nami zagrać, ja pierdolę.
Dobrze, nie gramy z Aniulą.
Dziewczyny.
Ona ma pewnie osiem lat, ta Aniula, nie graj z nią.
Jestem.
No to grasz tego, d- d- kurwa, czy nie, kurwa?
Gram.
No to graj.
No to co jest? To co jest z tobą? Że czemu, czemu ty mówisz, że grasz, kurwa, a cię, a cię kurwa nie ma? Co jest z tobą, Szymuś?
Gdzie, gdzie, gdzie jesteście?
No na razie no, na dworze.
Nie, nie.
O, teraz jest dobrze. Może za nie muszę zjeść za chwilę.
No.
<laughs> Dynie. No to dynie już wiesz, jak się je.
Pościnasz drzewo?
No to gdzie, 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 gdzie to trzeba iść?
No to chodź za mną, chodź, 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 chodź. O, tutaj masz drzewo, zobacz. I to ścinasz, zobacz. Tu o. I ścinasz. O, widzisz mnie? Tutaj idziesz i ścinasz drzewo. No, siekierę wyciągnij i ścinaj drzewo.
O, jest.
No ja je ściąłem i teraz ty kolejne zetnij. Teraz tam masz kolejne, tutaj, no, zobacz, tutaj. No i zetnij drzewo jakieś, Szymon, to jest twoje zadanie. No musi... O kurwa, czemu ty nie żyjesz?
Kurwa!
Dobra, Szymon, mamy problem, teraz Kaczy nie żyje.
Szymon, ogarnij bandaż.
Ratujemy Tomka, Szymon, czy nie?
No.
Szymon, to ratujemy Tomka, tak?
No.
No, no to...
A gdzie to jest?
No tam jest i trzeba bandaż znaleźć, żeby Tomka uratować. Bandaż potrzebujemy, Szymon, wiesz?
Gdzie?
Znajdziesz bandaż i uratujemy Tomka?
No, to gdzie to kurde jest?
No właśnie losowo to jest i musisz, kurde, to znaleźć.
To?
Nie, Szymon, to nie bandaż.
Poczekałem i co?
Co?
Poczekałem. A ty gdzie to Tomek jesteś? To nie, gdzie ty jesteś?
Ja nie żyję. Musisz mnie uleczyć.
No ty...
Szymon, uratuj mnie.
Oczy...
To co jest o ty? A to?
To jest worek twój.
<laughs>
To jest twój worek. To nie jest bandaż, Szymon.
I za, i za tobą? A, a dynię miałem zjeść.
No to jest tą dynię, no.
Gdzie?
Uważaj na wilka, Szymon, ja cię będę ratował.
A to?
To, to, to zostaw. Szukamy bandażu. Chodź za mną, Szymon.
Gdzie to jest?
Chodź, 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 chodź. Nie musisz tego <laughs> nosić.
Ma, mam mandat właśnie, działa właśnie.
Masz bandaż?
Gdzie ty jesteś?
Pokaż za mocno.
No tutaj, no. Tu jestem, Szymon, tu jestem. A ty gdzie jesteś, Szymon?
O kurwa.
Tam jesteś, okej.
Tutaj.
Ty dalej z tym mięsem idziesz?
Tak, on, on dalej z tym.
No, gdzie, gdzie ty ręką przyjść?
Szymon, gdzie?
No to chodź. Widzę cię, Szymon, stój. Chodź za mną. Chodź, Szymon, za mną, tu jestem, Szymon, tu jestem, Szymon, patrz.
O kurwa, w prawo, w prawo, Szymon, w prawo.
No chodź. Szymon, tu jestem, patrz, tu.
On... Pokaż jego perspektywę, musisz pokazać jego perspektywę.
Ale nie mam jak, kur... Chodź, Szymon, szybko. Po Szymonie.
Zagrój, a zagrój tego moba, kurwa, bo on idzie po Szymona.
No, dobra, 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 dobra.
Gdzie ty jesteś?
No nie wiem.
Uciekaj do gnie.
Ja po tego potwora idę, żeby ci uratować, Szymon.
O nie, o nie.
Może teraz poczekaj, to nie mi chyba tam, wyleczę teraz.
No Szymon, teraz już chuj.
Co, poczekać?
I Szymon nie żyje, tak?
To, to co mi tu zachlało?
No umarł, no umarł. Chodził i chodził, kurwa, po tej...
No.
Jakby, jakby stał w miejscu, to chyba przeżył.
Tam...
Co powinieneś zrobić, żebyś, żeby wtedy przeżyć to?
Jestem w miejscu.
Nie, a wiesz co było lepsze? Gdybyś wrócił do bazy tam, gdzie się ogień palił, bo ten potwór nie może przy ogniu być.
No. A po...
No właśnie miałem wrócić.
Ile dni uda ci się przeżyć następnym razem, bo te...
To co, gramy jeszcze czy już nie?
Nie, już dzisiaj nie. Ale ile, ile dni następnym razem uda ci się przeżyć? Bo teraz udało ci się trzy dni przeżyć. A następnym razem ile dni przeżyjesz?
Dwa, z dziesięć.
Dobra.
Nie wiem jakie to nie ja teraz.
dziesięć, jak powiedział.
dziesięć dni. Następny...
Marchewkę wziąłem jak zjadłem.
No, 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 już się dużo nauczyłeś. Następnym razem dziesięć dni przeżyjesz. Zobaczysz. Uda nam się następnym razem.